Serniczka to moja specjalność.
Nie mogę, bo wiesz, dbam o linię.
Kochana, przecież jest Trawisto Slim. Suplement diety Trawisto Slim zawiera wyciąg z owoców kopru, który wspiera trawienie oraz proszek z opuncji figowej, który wspomaga utrzymanie prawidłowej wagi.
Oj, Olu, ty to umiesz mnie przekonać. To Trawisto to sprawdzone rozwiązanie.
Trawisto i trawisz to. Aflofarm.
Kochanie, kupiłaś patyczki do uszu?
Nie, polecono mi coś innego. Spray do czyszczenia uszu Acustone. Zawiera aż 3 naturalne oleje, dzięki czemu Acustone szybko rozpuszcza i pomaga usunąć zalegającą woskowinę.
Słusznie, od razu słyszę poprawę.
Acustone to najlepszy sposób na czyszczenie uszu.
Acustone. Słuszny wybór. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone rozpuszcza zalegającą woskowinę, przeciwdziała powstawaniu korków woskowinowych lub zaleganiu wody w przewodzie słuchowym. Aflofarm.
Po całym dniu stania w pracy czuję, jakbym miała beton na nogach.
W upały moje nogi są tak ciężkie, jakby ktoś przywiązał do nich kulę.
Pracuję przy biurku, a moje nogi cierpią, jakby były ściśnięte liną.
Sięgnij po Diohespan Max. Jedna tabletka zawiera aż 1000 mg zmikronizowanej diosminy, która zwalcza uczucie zmęczenia i ciężkość nóg, a nawet żylaki.
Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Aflofarm. Diohespan Max. Przewlekła niewydolność krążenia żylnego kończyn dolnych. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Reklama. Radio kierowców.
Zapraszam, Monika Gniewaszewska. Utrudnienia pojawiły się na śląskim odcinku A4 na węźle Murckowska na trasie Katowice-Mysłowice. Na 340 km dachował samochód osobowy. Na szczęście nie mamy informacji o poszkodowanych, ale są kłopoty z przejazdem. Na jezdni w stronę Krakowa zablokowany został lewy pas łącznicy zjazdowej z A4 na 86. Na razie jednak na szczęście nie widać tutaj specjalnie korka, ale utrudnienia są. Tak jak wspomniałam, zablokowany jest lewy pas zjazdu z A4 na 86. Przypominamy też, że wciąż zamknięta jest A1 na Pomorzu między węzłami Pelplin-Kopytkowo w stronę Łodzi. Nie przejedziemy, a to za sprawą wczorajszego zdarzenia drogowego, tragicznego. Zderzyły się 4 pojazdy, 3 ciężarówki, bus i samochód osobowy. Jedna osoba straciła życie. Doszło do potężnego pożaru, który zniszczył fragmenty A1 na 43 kilometrze i stąd brak przejazdu na A1 w stronę Łodzi. I w związku z tym objazd dla kierowców podróżujących w stronę na południe. Węzłem Pelplin należy z A1 zjechać na krajową drogę numer 91. I Centrum Kontroli Ruchu Autostrady A1 informuje w związku z tym, że na bramkach wyjazdowych w Pelplinie tworzą się już utrudnienia drogowe. Korek jest długi, a czas oczekiwania to powyżej 15 minut. Utrudnienia pojawiły się też na 43 trójce w miejscowości Wieluń, trasa Pątnów-Wieluń w Łódzkiem. Tu zderzyły się dwa samochody osobowe i samochód ciężarowy. Nie mamy informacji o poszkodowanych, ale są utrudnienia. Kierowcy jadą na zmianę jednym pasem. Jeśli chodzi o natężenie ruchu, to wracając na północ kraju jest duże. Na obwodnicy Trójmiasta, zwłaszcza w okolicach węzła Gdańsk Południe, kierowcy zwalniają.
Na obu jezdniach, zarówno w stronę Gdańska, jak i w kierunku Łodzi są korki, ale też na S7 przy dojeździe do węzła Gdańsk Południe.
9 na zegarach, a to program pierwszy Polskiego Radia.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Це Польське Радіо. Ви слухаєте передачу «Літо з радіо».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
To już za 4 dni kolejny, siódmy przystanek Lata z Radiem i Telewizji Polskiej. Spotykamy się w najbliższą sobotę, drodzy słuchacze, w Mrozach. To około 70 km na wschód od Warszawy, dlatego to jest szansa dla mieszkańców i dla słuchaczy ze stolicy i z Mazowsza, żeby z nami się spotkać. Serdecznie Państwa zachęcamy, zapraszamy. Występuje bardzo wielu znanych wykonawców, między innymi grupa Fir i Lanberry, którzy wczoraj gościli u nas w Lecie z Radiem. To za 4 dni, a z kolei już dziś, dosłownie tej nocy, z 12 na 13 sierpnia warto spojrzeć w niebo. Niektórzy mówią łzy świętego Wawrzyńca, niektórzy mówią bardzo fachowo Perseidy. No właśnie i dzisiaj ten wątek też u nas w Lecie z Radiem się pojawi. Powiemy dokładnie gdzie, jak, o której spoglądać, żeby zobaczyć to wielkie astronomiczne widowisko. No a do tego wszystkiego dzisiaj też arcyciekawa rzecz. Widzieli kiedyś Państwo takie miejsce, gdzie dwie rzeki krzyżują się, po prostu ich wody się nawet nie mieszają. Są tylko takie dwa miejsca na świecie. Jedno z nich znajduje się w Polsce. Czy to jest bifurkacja, czy inna furkacja, dowiemy się już niebawem od Patryka Bednickiego, bo teraz czas na aktualności, które przygotowała Izabela Kuczyńska.
Warunki są ekstremalne, a do pokonania jeszcze 200 metrów trwa akcja ratunkowa po wstrząsie w kopalni Knurów Szczygłowice. Donald Tusk czeka na wyjaśnienia Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. Rząd przyjrzy się dziś nieprawidłowościom w KPO dla branży hotelarskiej. Po zmroku warto pomyśleć marzenie. Przed nami noc spadających gwiazd, czyli maksimum roju Perseidów. Około 200 metrów dzieli ratowników od górnika poszukiwanego po wstrząsie w kopalni Knurów Szczygłowice na Śląsku. 8 innych pracowników wydostało się z zagrożonego rejonu o własnych siłach. Zostali przewiezieni do okolicznych szpitali, gdzie trwają ich badania. Wstrząs miał dużą moc. Doszło do niego 850 metrów pod ziemią. O szczegółach trwającej akcji ratowniczej informuje Adam Rozmus, zastępca dyrektora do spraw technicznych Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
W ramach działań bierze od kilku do kilkunastu zastępów ratowniczych. Działania skupiają się na poszukiwaniu jednego z pracowników, który został w wyrobisku objętym skutkami zaistniałego wstrząsu. Wyrobisku, w którym prowadzimy akcję, to jest kluczowy element, żeby odbudowywać zniszczoną częściowo infrastrukturę powodującą dostarczenie powietrza do przodka. Informacja ważna to jest to, że dokładnie wiemy, gdzie ta osoba się znajduje.
Ratownicy pracują w ciężkich warunkach, w wysokiej temperaturze i przy ograniczonym dopływie powietrza w kopalni istnieje też poważne zagrożenie wybuchem metanu. Przyjrzymy się każdej wydanej złotówce, deklaruje rząd w sprawie możliwych nieprawidłowości w KPO dla branży turystyczno-gastronomicznej. Sprawę bada już resort Funduszy i Polityki Regionalnej. Pod lupę weźmie ją także Prokuratura Europejska. Czy i kto odpowie za ewentualne nadużycia? Jedna głowa już spadła. Czarne chmury zbierają się także nad szefową resortu funduszy Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz. Szef rządu czeka na jej wyjaśnienia.
Premier zapowiada, że wyjaśnione będą wszystkie wątpliwości. 2 tygodnie temu zdymisjonowana została szefowa Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Choć Donald Tusk mówi jeszcze o ewentualnych decyzjach politycznych. Chodzi o przyszłość w resorcie Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz.
Nikogo nie zamierzam straszyć, szczególnie na konferencji prasowej, ale jeśli uznam, że ktoś zawiódł tutaj też na poziomie politycznym, to poniesie tego konsekwencje.
Wicerzecznik Prawa i Sprawiedliwości Mateusz Kurzejewski mówi o dymisji nie tylko Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, ale i premiera.
Najlepszym, co mogłoby się w tej chwili wydarzyć dla Polski, byłaby dymisja rządu Donalda Tuska.
Politycy opozycji są także za powołaniem komisji śledczej, choć zdaniem wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza w ich ustach nie brzmi to wiarygodnie.
Zanim opozycja będzie powoływać komisje śledcze, to najpierw niech przychodzi na te, na które jest wzywana.
Raport w sprawie nieprawidłowości ma być gotowy we wrześniu. Sylwia Białek, Polskie Radio.
Nowa fala upałów uderzyła w Europę. Czerwone alerty obowiązują we Francji, Hiszpanii i Portugalii. W południowych regionach tych państw temperatura nie spada poniżej 40 stopni Celsjusza. We Włoszech jest podobnie, choć tutaj słupki rtęci zatrzymują się na wartości 37 stopni. Z upałem zmagają się także Bałkany, gdzie dodatkowym zagrożeniem są szalejące pożary.
W czterech chorwackich regionach ogłoszono czerwony alert pogodowy w miejscowości Ploče przy ujściu Neretwy do Adriatyku. Termometry pokazały ponad 40 stopni w cieniu. W Splicie w nocy temperatura nie spadła ani na chwilę poniżej 30 stopni. Albańskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych podało, że w ostatnich kilkunastu godzinach na terenie kraju wybuchło ponad 30 pożarów, które cały czas są dogaszane. Podobnie jest w Macedonii Północnej, gdzie w nocy ciągle aktywnych było 12 pożarów. Nieznaczne ochłodzenie jest spodziewane w tym rejonie świata pod koniec tygodnia. Piotr Piętka, Polskie Radio.
A w drugiej połowie tygodnia fala upałów nawiedzi też Polskę. Alertami mają być objęte niemal wszystkie regiony oprócz Podlasia. Na zachodzie kraju temperatura może sięgnąć 38 stopni Celsjusza, na pozostałym obszarze 35 stopni.
To są aktualności Jedynki.
Przed miłośnikami astronomii kilka nieprzespanych nocy. Zbliża się sezon spadających gwiazd. Już tej nocy na niebie będzie można obserwować maksimum roju Perseidów. Najwięcej spalających się w atmosferze meteorów będzie można dostrzec nad ranem. Popularyzator astronomii Karol Wójcicki szacuje, że mimo rozświetlonego księżyca będzie można zaobserwować kilkadziesiąt takich zjawisk na godzinę.
Mnóstwo tych zjawisk nadal będziemy mogli zobaczyć, bo nawet około 30 do 40 w ciągu jednej godziny. Tym będzie ich więcej, im później w nocy będziemy oglądali. Bo w pierwszej połowie nocy Perseidy będą wylatywały z konstelacji bardzo nisko, znajdującej się jeszcze nad wschodnim horyzontem. W drugiej połowie nocy, punkt, z którego one wylatują, wzniesie się już nawet około 50-60 stopni nad horyzontem.
Do obserwacji spadających gwiazd nie potrzeba specjalistycznego sprzętu, ale warto wybrać się w miejsce oddalone od miejskich świateł. Aktywność Perseidów potrwa 2 tygodnie i o tym dziś będziemy też mówić w Lecie z Radiem. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Pogoda.
Przed chwilą w aktualnościach słyszeli Państwo informację o tych ekstremalnych upałach w Europie. No u nas jeszcze dzisiaj tak nie będzie, ale te najbliższe kilka dni rzeczywiście już w wielu miejscach temperatura powyżej 30, nawet może dojść do 34-35. Ale dzisiaj maks to 29 stopni i tyle może być na ziemi lubuskiej i na Dolnym Śląsku. Na południu kraju 28, 26, podobnie w centralnej części kraju, na przykład w Warszawie dzisiaj 27 stopni. Trochę niższa temperatura, ale taka bardzo przyjemna, wakacyjna na północy. Nad morzem 23-24 na wybrzeżu i na Pomorzu, a na Suwalszczyźnie 21 stopni i te 21 to najniższa temperatura, ale oczywiście nie teraz, tylko w tym najcieplejszym momencie dnia.
Bo w tej chwili już od razu Państwu powiem, najniższa temperatura 12 stopni jest w Kłodzku, a najwyższa prawie 19 w stolicy, w Warszawie. Wszędzie pogodnie, dzisiaj w ogóle nie ma co mówić o deszczu, chwilami trochę może więcej chmur na północy, ale padać na pewno nie będzie. Wiatr słaby nie będzie nam dokuczać, a ciśnienie delikatnie waha się.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Klimat.
Jaka sytuacja dzisiaj? Jakość powietrza w przeważającej części kraju jest bardzo dobra lub dobra, jedynie umiarkowanej jakości w Katowicach, w Częstochowie i w Sulechowie. Z odnawialnych źródeł energii pochodzi obecnie 30% energii. Ten odsetek będzie wzrastał i tak od 11 do 16 prognozowane są zielone godziny. Wtedy to, przypomnijmy, prąd jest najczystszy i najtańszy. Za to od godziny 18 do 21 warto nie robić prania, oszczędzać energię, bo wtedy sieć może być przeciążona. I jeszcze ważna informacja dotycząca zagrożenia pożarowego. Prawie w całym kraju występuje średnie zagrożenie. Małe notuje się na Pomorzu i na Kujawach, ale jak się domyślamy, te upały, które właśnie w tej chwili nadchodzą, tę sytuację z zagrożeniem pożarowym po prostu zmienią.
Wiadomości w językach obcych znajdą Państwo na stronach Polskiego Radia dla Zagranicy.
English language news can be found on polskieradio.pl/en.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The thought of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, well then let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.